Dzień dobry, dzień dobry. Dawno nie było powitania takiego śniadaniowego i dzisiaj właśnie taki jest. I co mamy dzisiaj ciekawego na śniadanie? Tosta, taką grzaneczkę z jajkiem sadzonym, do tego pomidor i ogórek. Proste, a zarazem smaczne. Zanim przejdę do testowania jedzenia i powiedzenia Wam, co jak e, smakuje, aby zdać swoją relację i wydać swoją opinię, to karteczki, które dostałam, prześliczne karteczki, które, słuchajcie, dostałam. Z góry proszę nie patrzeć na paznokcie, bo jestem w fazie porządkowej, więc wiecie, tak nie mam, nie mam czasu, żeby iść to zmyć. Zrobię to dopiero dzisiaj wieczorem. I pierwsza karteczka jest to, jeżeli dobrze pamiętam, tak, od Madzi z kanału Saganek Pełen Dobroci. Prześliczna karteczka i w karteczce była maseczka wegańska, aktywny węgiel. Jest to maseczka w dwóch, aha, jest to i maska peelingująca, i nawilżająco regenerująca. I do tego zielona herbata z cytryną. Fajnie będę mogła sobie przetestować, bo jeszcze takiej nie piłam. Druga karteczka jest to od Marty z kanału Lucesita osiemdziesiąt pięć Vlog. Jeżeli dobrze pamiętam, ja sobie tylko zerknę, bo Marta wiem, że w karteczce zapisała, a nie chcę Wam do końca pokazywać, co tam jest. Tak, Lucesita osiemdziesiąt pięć Vlog. I zobaczcie, jaki cudaczek. To jest tak mięciutkie, tak śliczne. I oczywiście na kanały tych obu dziewczyn Was serdecznie zapraszam. I trzecia karteczka, dlatego na końcu, bo ta osoba nie prowadzi kanału, ale jest ze mną cały czas, cały czas komentuje, cały czas się udziela, pisze również wiadomości prywatne, jeżeli zachodzi taka potrzeba, więc naprawdę tym bardziej mi miło. I ta karteczka jest zrobiona, domyślam się, Ulka własnoręcznie. Zobaczcie, jaka śliczna karteczka. I jest to od Ulki, e, która komentuje właściwie chyba każdy film. A nawet jeżeli nie, to nadrabia i piękne, piękne. I oprócz karteczki, ja Wam nie powiem, bo w środku są przepiękne życzenia. E, była maska peel off, liftingująco odmładzająca. Pierwszy raz widzę, nawet u żadnej z dziewczyn, szczerze powiedziawszy, nie widziałam. I tutaj mamy maseczkę z awokado. Ja sobie tylko zerknę. Wy możecie popatrzeć chwilowo na piękną karteczkę, a ja zobaczę, co to jest. Jest to maseczka do twarzy z ekstraktem awokado, papai, mango, ogórka z witaminą E. Zmiękcza i nawilża. Także słuchajcie, piękne. Ulka jeszcze mi tutaj dorzuciła rzeżuchę. Żeby nie było Ulka, że jej nie ma, ona jest, tylko że ja wcześniej mm, kupiłam i ja ją już mam w, na talerzyku, na miseczce, a nie mogła moja mama nigdzie znaleźć, więc podzieliłam się z moją mamą. Mam nadzieję, że nie będziesz miała mi za złe tego. Także kochane dziewczyny, wszystkim Wam oczywiście dziękuję i za dodatki do karteczek, i za śliczne karteczki. Jeszcze przecież nie powiedziałam o jednej przesyłce, którą dostałam. Tak mi się wydaje, że chyba nie mówiłam o niej, ale wolę powiedzieć dwa razy, niżeli wiecie, zapomnieć. Zobaczcie też przepiękna karteczka od Aśki, którą serdecznie pozdrawiam. I tutaj mamy nowinki, których również nie miałam. Maska peelingująca z Cien o zapachu karmelu i orzechów. Jak widzisz, Asiu, jeszcze nawet nie testowałam. Tutaj mamy maseczkę o zapachu czekolady i żurawiny, ujędrnia i wygładza. A kolejna to jest kremowa o zapachu karmelizowanej gruszki i cynamonu. I tutaj mamy maseczkę z taką z firmy Faberlic. Ja też nie miałam styczności jeszcze z tą firmą. I jest to wyrównująca odcień blask z perłą. Także super, będę miała sobie, e, będę miała co testować i być może jeszcze właśnie na dniach sobie wypróbuję, bo ostatnio jakoś tak, nie wiem, ten czas szybko leci, że nawet nałożenie tej maseczki to jest, wiecie, wygospodarowanie tego czasu to jest jakiś Saigon. Także Asieńko kochana, Tobie również dziękuję ślicznie i za piękną karteczkę, i za te gratisy, bo ja chyba nawet um, wstawiałaś kiedyś albo na Facebooku, albo na Instastory, na Instagramie właśnie maseczki i mówiłam, że nie miałam przyjemności testowania tych maseczek. Mało tego, ja ich nawet u siebie w Lidlu nie widziałam. I nie wiem, czy Ty podsłyszałaś to i czy, czy właśnie co ja przeczytałam i po prostu postanowiłaś zrobić mi taką niespodziankę. Także jeszcze raz dziękuję. Tak, to ja w takim, wiecie, wydaniu roboczym, bezmakijażowym i tak dalej, ale gdzie jest totalny, totalny luz. I ja chciałabym Wam po prostu podać, powiedzieć swoją recenzję, swoją opinię odnośnie tych produktów ze Scrummy, które mieliście okazję widzieć we wczorajszym filmiku. Miałam to nagrać jednocześnie, ale, ale po prostu tak jakoś wyszło, że no nie miałam ochoty tego otwierać, wiecie, i testować. Kilka rzeczy już my otworzyłyśmy, właściwie większość otworzyłyśmy. Nie wszystko będę Wam dzisiaj pokazywała, nie wszystko powiem, jak smakuje, ponieważ no też nie chcę, wiecie, wszystkiego na jeden raz. Większość na pewno Wam powiem i od razu, od razu mogę polecić. Tutaj, tak jak mówiłam, bo nie byłam pewna, czy to są te algi, wiecie, to tak jak człowiek zamawia, a później nie pamięta co. E, tym bardziej, że tutaj nawet... A nie, przepraszam. A wiecie, że tutaj jest po polsku, ja się nie doczytałam. No, te wodorosty, także... No, ale powiem Wam, E, to przyszło w takiej, e, takim pudełeczku i to są takie cieniusieńkie listeczki. Mm. Muszę Wam powiedzieć, że nie jest najgorsze. Mm, ono trochę się ciągnie. Mm, zapach też nie jest najgorszy w smaku. Nie jest jakaś to rewelacja, wiecie, ochy, achy. Ale nie śmierdzi tak, jak kiedyś kupiłam właśnie takie algi i one już przy otwarciu po prostu było, była tragedia. Mm, więc jeżeli ktoś lubi tego typu klimaty, to jak najbardziej. Mm, jeżeli chodzi o żelki, to Wam nie będę mówiła, ponieważ to nie są dla mnie. Co mam tutaj jeszcze Wam? A. E, chrupki z serem i miodem. Ja Wam później jeszcze pokażę te produkty w odwróconej, bo teraz mam odwróconą kamerkę, bo tak mi jest prościej. E, tutaj mamy takie chrupki właśnie z serem i miodem i one mają dwadzieścia osiem przecinek cztery grama i to są takie grube chrupki. Takie grube. Ja je testowałam i powiem Wam, że fajny, wyczuwalny taki smak, właśnie takie przełamanie sera i miodu. Jeżeli ktoś lubi tego typu klimaty, to na pewno się w tym odnajdzie. Jeżeli chodzi o te orzeszki w sosie, znaczy w sosie, w panierce barbecue, bardzo pyszne. My mamy tutaj, jeżeli chodzi o gramaturę, jak się doczytam, o, bo się nie doczytam, słuchajcie. A, pięćdziesiąt gram. Rewelacja. Naprawdę świetnie wyczuwalny smak tego sosu barbecue. Jak najbardziej. Mogę Wam polecić, jeżeli ktoś oczywiście lubi takie, e, takie smaki. E, tutaj mamy też już testowane orzeszki w tej posypce takiej kokosowej. I tu powiem Wam, że ja się e, rozczarowałam. Takie. Jest ten kokos taki, wiecie, mm, delikatnie wyczuwalny, ale nie jest to jakaś taka rewelacja, żeby się, wiecie, tym zachwycać. Bynajmniej mm, ja aż tak się nie zachwyciłam. Kolejną rzeczą, którą z całego serca Wam polecę, i są to te takie mm, mm, krążki z cebulą, z miodem i chyba gdzieś jeszcze przeczytałam, że to jest z musztardą. Mm. Nie wiem właśnie, ale to są te takie Takie krążki i to jest tak jak paluszki. Powiem Wam, że to jest rewelacyjne. Tu mamy siedemdziesiąt gram, ale naprawdę jest świetne. To mogę Wam polecić. Kolejną rzeczą to są takie ciasteczka z zieloną herbatą. Ja mam akurat tutaj chyba cztery sztuki były. Tak, cztery sztuki. To wygląda mniej więcej tak. Jak widać, już jedno jest testowane. I to jest, akurat Wam wyjmę, żeby Wam pokazać. To jest mięciutkie, bo ja się zawsze zastanawiam, jakie to jest. Mięciutkie i w środku jest właśnie e, nadzienie. Takie coś jak e, śliwka, wiecie, e, nie konfitura, tylko wyleciało mi już teraz z głowy całkowicie. No. E, pasta z zielonej herbaty, z fasoli tutaj coś widzę. Też tak po polsku jest, bo jest. Mm. Ale powiem, że takie do przetestowania, do zjedzenia jak najbardziej. E, kolejnym produktem, który już też e, testowałyśmy, tu już akurat jest zjedzone całe, jest to guma. Guma rozpuszczalna. Ona miała takie drobinki, jak gdyby, jak kryształki cukru, powiedzmy, że to miało chyba strzelać. To miało być kwaśne, ale to dla nas nie było kwaśne, także jak mówię, zaraz Wam pokażę odwrócone z kamerki. Kolejne, co jeszcze było przetestowane, to te takisy. I właściwie te takisy były zamawiane naj, naj produktem takim, wiecie, zamawianym, najbardziej pożądanym, bym tak powiedziała. I tutaj mamy gramaturę sześćdziesiąt osiem gram. I te są limonka, papryka. Wygląda to tak, taki zwinięty chips. I one są, słuchajcie, ostre. One naprawdę są ostre, ale chyba jeszcze bardziej ostre są te niebieskie takisy. <clears throat> Ich mamy sto trzynaście. O, a wody nie mam. <clears throat> sto trzynaście przecinek cztery gramy. Te są niebieskie. Są trzy rodzaje w ogóle. Ja mam dwa, jeszcze jest trzeci, którego nie zamawiałam, bo go chyba nie było na stronie. Ten jest niebieski i ten Farbuję język. Ale to są mm, jeszcze bardziej, słuchajcie, yy, jeszcze bardziej ostre. No i przy Was ewentualnie otworzę jeszcze tylko te gumy, czyli jądra mm, wielbłąda. Takie chropowate jajeczko. <laughs> Chropowate, słuchajcie, jajeczko. Zobaczymy. Coś tam w środku ma. To chyba nie jest guma rozpuszczalna. Sekunda. Delikatnie kwaskowata, ale jak to guma. Chwilę, chwilę się pożuje i ten smak znika. Także mm, to są produkty, które były testowane i mogę śmiało Wam powiedzieć, jak smakują, jakie są nasze odczucia. Mm, kilka rzeczy jeszcze zostało, ale to myślę, że na inny filmik. I teraz odwrócę jeszcze Wam kamerkę, pokażę dokładnie, jak dany produkt wyglądał. I teraz będzie z tej strony, czyli mamy te takisy. A już weźmiemy drugie takisy, żeby było parami. Orzeszki barbecue, orzeszki w kokosowej posypce. Tutaj te takie precelki, paluszki, nie wiem jak to nazwać. E, chrupki, miód i ser. Do tego te wodorosty i opakowanie wygląda tak. Guma, która rzekomo miała być właśnie kwaśna, była strzelająca, nie wiem, taka ciężko, ciężko powiem Wam nawet wydedukować, co to tam było. No i tutaj mamy, już Wam mówię, te ciasteczka. No. Także tak to wygląda. A ja już, słuchajcie, przygotowany mam schab. Część schabu rozkroiłam sobie i mam w lodówce, jeszcze obcieka na misce, ponieważ był rozmrażany, więc tam będzie schab i będę robiła zrazy, ale być może dopiero jutro. A tutaj mam już schabik do usmażenia. Sól, pieprz, czosnek, papryka słodka, ostra i do tego majeranek. Wszystko przetarte, włożone na jakieś dwie godziny do lodówki, żeby to się jeszcze wszystko przegryzło. I teraz na patelnię, a później do brytwanki. I tyle schabu, ile mamy, tyle czasu jest po prostu pieczony.